Siema, jestem Marek i dzisiaj nagram dla Was mało prestiżową grę, o którą wiele osób mnie prosiło. Gra nosi nazwę Star Srabul... Stable... <coughs> Przepraszam, Stable. Kamerzysta, już mi to masz zainstalować.
Dobrze, Marku.
O kurde, a co to za kaczka jakaś? To miała być gra o konikach, a to wygląda przecież jak jakiś ogórek. Weź kamerzysta coś ładnego wybierz, żeby było jak najbardziej prestiżowo. A co to za gówno? Miała to być gra o konikach, a tu mi jakąś laskę pokazuje. I pewnie to nie jest dziewica. Skandal. Kamerzysta, tłumacz się, dlaczego takie gówno pobrałeś na mój komputer.
Marku, ale to ty chciałeś to zagrać.
Nie obchodzi mnie to. Masz zrobić wszystko, żeby ta gra wyglądała tak, jak opisywali to moi fani w komentarzach.
Marku, kupiłem ci Star Ridera na zawsze sto pięćdziesiąt tysięcy Starcoinsów i mnóstwo prestiżowych ubrań.
Kamerzysta, to jeszcze za mało. Mam tylko trzysta rumaków w stajni, a ja chcę ich milion. Pojedziesz teraz tym pikselowym konikiem i kupisz mi prestiżowego rumaka, który będzie mnie godzien.
Już się robi, Marku. Marku, czy ten rumak ci się podoba?
Brawo, kamerzysta. Może być. Kupuj.
Ale trzeba jeszcze imię wybrać.
No to wybierz jakieś prestiżowe to imię, żeby zaznaczyć, że to ja jestem królem nawet w tej grze.
Lordzie, twój rumak jest już kupiony, ale czy mam wybrać do niego ładny zestaw z szafy?
Nie! Kamerzysta, czego ja cię uczyłem? Pojedziesz do sklepu i kupisz nowe.
Nie, za tanie, za brzydkie, za mało prestiżowe. Tak, to jest to, kamerzysta! Drogie i prestiżowe. Nareszcie ta gra zaczyna nabierać sensu, skoro można tyle hajsów na nią wydać. Dobrze, moi drodzy, tak teraz wyglądam i uważam, że jestem najbardziej prestiżowym graczem w tej grze. A więc to by było na tyle z tego odcinka. Jeśli chcecie kolejny, to pod tym filmem ma być sześćdziesiąt łapek w górę. Zobaczcie poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału. Widzimy się w następnych filmach. Do zobaczenia!